No dobrze, już na lotnisku. Już na lotnisku, ok. Tradycyjnie oczywiście, że odejście na piąty, siódmy, dziewiętnasty krąg i tak dalej. Więc już na lotnisku. Noc i te sprawy. Wszystko w porządku. Więc jest ok. A, więc trzeba ogarniać tutaj lotnisko nowe jak jest. Dobrze, więc to są przyloty. No, oczywiście, że nawet w środku nocy albo na początku, kiedy jest zmęczenie, to suweren, wolny człowiek.